Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na tematy optymalizacji Linuxa i tym samym o narzędziu zwanym Tuned adm. Jest to narzędzie, które pozwala nam zastosować różnego rodzaju profile na naszym serwerze. Dzięki temu możesz na przykład zoptymalizować jego działanie, ewentualnie zwiększyć efektywność pod szczególne wykorzystania, ewentualnie po prostu włączyć taki profil i dzięki temu cieszyć się mniejszym zużyciem energii. Mega fajny, mega przydatny temat, a też zdaję sobie sprawę, że niedużo osób wie o czymś takim właśnie jak Tuned adm, zatem dzisiaj się tym zajmiemy. Natomiast zanim przejdziemy do konkretu, to jeszcze zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału i tym samym kliknięcia lajka poniżej. Dzięki temu będę wiedział, że zależy Ci na tego typu materiałach i powinienem ich tworzyć więcej. Ja już nie przedłużam, przechodzimy do konkretu. Zanim przejdziemy do praktyki, to warto wyjaśnić jedną rzecz. To, co będziemy wykorzystywali dzisiaj, to jest Tuned adm. Tuned adm to jest narzędzie, które pozwala nam zarządzać różnego rodzaju profilami w systemie operacyjnym Linux, które wpływają przede wszystkim na optymalizację, na szybkość działania, jak również na zużycie energii elektrycznej. Zatem to narzędzie pozwala nam w dosyć prosty sposób przełączać się między różnymi profilami, które następnie wpływają na to, jak działa nasz serwer. Mega proste rozwiązanie. Zdaję sobie sprawę, że są też inne sposoby na optymalizację serwera Linuxowego. My natomiast wykorzystamy coś, co pozwala już w dosyć szybki sposób nam osiągnąć pewne rezultaty i to właśnie będzie Tuned adm. I za chwilkę Ci pokażę, jak za pomocą tego narzędzia możesz przyspieszyć serwer w ten sposób, że będzie działał niczym rakieta. Zacznijmy od instalacji. Aby zainstalować Tuned, podajemy dnf install i następnie Tuned. Oczywiście jeżeli używasz Debiana lub Ubuntu, to użyj apta. Potwierdzamy instalację. Wyczyścimy teraz ekran i teraz, żeby zobaczyć, czy aplikacja się zainstalowała, to najłatwiej jest uruchomić polecenie tuned-adm i następnie list. To pozwoli nam wylistować domyślne profile, jakie zostały zainstalowane w naszym systemie. Dodam, że jeżeli chciałbyś w przyszłości zainstalować dodatkowe pakiety z dodatkowymi profilami, to wystarczy wyszukać paczek, które nazywają się tuned-profiles. Dodajemy sobie gwiazdeczkę, dzięki temu znajdziemy wszystkie tego typu profile. No i zobacz, masz tu dodatkowe profile, które możesz zainstalować. Natomiast skoro już jesteśmy przy profilach, to jeszcze warto wrócić do polecenia Tuned adm, które poza wylistowaniem profili może nam też wyświetlić aktywnie używany profil. I to robimy poleceniem tuned -adm active. No i zobacz, w tym przypadku nie mamy jeszcze żadnego profilu wybranego jako domyślny, dlatego że jeszcze nie skonfigurowaliśmy naszej aplikacji, zatem wypadałoby coś z tym zrobić. Jednak zanim przejdziemy dalej, to mam dla Ciebie coś specjalnego. Przygotowałem poradnik Zacznij z Linuxem. Zatem jeżeli dopiero startujesz z nauką Linuxa, ewentualnie nie czujesz się pewny w niektórych zagadnieniach lub po prostu chciałbyś wiedzieć, ile zarabia administrator Linuxa, to zapraszam Cię do pobrania mojego e-booka. Dostępny jest on całkowicie za darmo pod linkiem, który znajdziesz pod tym nagraniem. Ewentualnie po prostu wejdź na asdevops.pl/linux-start. Wybierzemy teraz jakiś profil. Dla przypomnienia mamy domyślnie zainstalowane tego typu profile. No i co to nam mówi? Co moglibyśmy z tego wybrać? Przede wszystkim mamy taki profil jak Balanced. Jest to profil zrównoważony, odpowiedni do większości zastosowań, ale oczywiście, <laughs> jak dobrze w życiu wiemy, jeżeli coś jest do wszystkiego, no to często jest do niczego i warto wtedy spróbować wybrać coś innego. Jest też chociażby taki profil jak PowerSave, który jest dedykowany dla serwerów, na których chcemy zaoszczędzić energię. Idealnie jest to stosować na laptopach. Natomiast jeżeli chodzi o serwery, to moglibyśmy się pokusić o wybranie tego profilu, który przede wszystkim jest dedykowany dla serwerów, w których chcemy zwiększyć przepustowość baz danych. Jest też coś takiego jak chociażby Latency Performance i w tym przypadku mamy profil, który minimalizuje opóźnienia i będzie on dobry na serwerach, w których mamy postawione konkretne aplikacje i na których chcemy, żeby dostęp do aplikacji był jak najszybszy. I teraz, jeżeli chcesz wybrać jakiś konkretny profil i włączyć go, to przede wszystkim używamy polecenia tuned -adm, następnie profile i wybieramy konkretny profil. Co możemy wybrać? Może wybierzemy w tym momencie Latency Performance, czyli wprowadzamy nazwę Latency Performance. OK. I coś zostało zastosowane. Jak widzisz, najpierw zauważono, że moja usługa Tuned adm nie działała, dlatego że w międzyczasie restartowałem serwer, no i musiała ona zostać włączona, następnie ustawienia zostały załadowane na mój serwer. I teraz jak już prowadzimy polecenie Tuned adm, to mamy informację o tym, że aktualnie wybrany profil to jest Latency Performance. I teraz tak, mamy uruchomiony profil Latency Performance i chcielibyśmy dowiedzieć się więcej, co właściwie ten profil robi. I mamy tutaj dwie możliwości. Przede wszystkim możesz użyć polecenia Tuned adm, następnie Profile Info i w tym momencie dajesz nazwę danego profilu, czyli na przykład Latency Performance. I tu masz już w skrócie opisane, co ten profil robi. Aczkolwiek, jak sam zauważyłeś, nie jest to dużo informacji, nie wybiega to nawet ponad to, co Ci przed chwilą opowiedziałem. Zatem jest lepsza Metoda. Wyświetlimy sobie plik konfiguracyjny danego profilu. Profile znajdziesz dokładnie w katalogu user, następnie lib, następnie katalog tuned i następnie nazwa danego profilu. Jak teraz sobie wyświetlimy wszystkie podkatalogi, to zauważysz, że są tu też inne profile, które Ci pokazywałem. Natomiast teraz damy latency performance, czyli to dokładnie, co przed chwilą włączyliśmy i tu mamy jeszcze taki pliczek tuned.conf i tu są wszystkie ustawienia naszego profilu. I teraz, gdybyś chciał zrozumieć, o co tu właściwie chodzi, to przede wszystkim warto zerknąć na poszczególne sekcje, bo mamy tutaj oddzielone poszczególne ustawienia, jak chociażby main, czyli ustawienie główne, czyli w tym przypadku mamy po prostu opis danego profilu i to samo zostało wyświetlone w tym miejscu, czyli to jest dokładnie ta sama opcja, mógłbyś sobie ją spokojnie zmodyfikować. Kolejna sprawa, czyli oczywiście ustawienia procesora. I tu mamy między innymi takie ustawienia jak chociażby te dotyczące częstotliwości procesora, jak też minimalną wydajność procesora. To jest dokładnie to ustawienie i w tym przypadku jest ustawione na 100. Warto też sobie porównać z innymi plikami konfiguracyjnymi. Może wybierzemy sobie Balanced i zobaczmy, jak to wygląda w tym miejscu. No i zobacz, w tym przypadku nie mamy tego ustawienia min perf PCT, czyli moglibyśmy go po prostu dodać, gdybyśmy chcieli wprowadzić tego typu ustawienia do tego profilu, ewentualnie stworzyć całkowicie nowy plik konfiguracyjny, bo to też nie stoi na przeszkodzie. I co tu jeszcze mamy? Przede wszystkim sekcja ACPE, czyli w tym przypadku mamy profil wydajności tego właśnie interfejsu, no i mamy ustawiony tutaj parametr performance, czyli oznacza to, że bazujemy na maksymalnej wydajności. Od razu dodam, że tych parametrów jest zdecydowanie więcej, zatem jeżeli chciałbyś dokładnie zapoznać się z ustawieniami, jakie możesz stosować, to zachęcam Cię do zerknięcia do dokumentacji Red Hata. To, co teraz widzisz, to jest opis poszczególnych parametrów. Warto się w to zgłębić. Link oczywiście zostawię Ci w notatce po tym wideo, zatem wystarczy, że klikniesz i przeczytasz, co oznaczają poszczególne ustawienia. W tym momencie na sekundę się zatrzymamy, bo chciałbym wspomnieć o jednej rzeczy. Ten temat, który właśnie omawiam, został wybrany przez naszą grupę na Facebooku. I za chwilkę już odpalamy kolejne pytanie i będzie do wyboru kolejny temat następnego nagrania na YouTube. Zatem jeżeli chcesz mieć wpływ, to dołącz proszę do naszej grupy Sysadmin DevOps Polska. Link do grupy znajdziesz w opisie pod tym wideo na dole. Zapraszam. I teraz możesz się zastanawiać, jaki profil powinien wybrać na swoim serwerze lub komputerze. Spójrz na screen poniżej. Oczywiście nie będziemy teraz tłumaczyć każdego profilu po kolei, zatem zostawiam Ci tą ściągawkę. Zrób sobie po prostu screen tego, co widzisz w tym momencie.
Zapisz sobie i w momencie, jak będziesz potrzebował jakiś profil pod konkretne wymagania, to wtedy będziesz miał taką ściągawkę pod ręką. Druga sprawa, to pamiętaj też o dodatkowych profilach, które możesz pobrać z sieci. I tyle w tym momencie. Dziękuję Ci serdecznie. Daj znać w komentarzu, czy chciałbyś, żebym omówił jeszcze jakąś inną funkcjonalność, żebym dodał coś do tematu. Być może uważasz, że pewna kwestia nie została wyczerpana. Ewentualnie masz pomysł na kolejne odcinki w ramach tej serii. Zatem ja już dziękuję. Pamiętaj o subskrypcji i lajku poniżej. Jeżeli uważasz, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to śmiało działaj, a ja będę wiedział dzięki temu, że powinienem tworzyć tego typu materiałów więcej. Do zobaczenia. Hej!